Dzień dobry, nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Ach, witam Państwa serdecznie. Porozmawiamy dzisiaj o nalotach dywanowych. Jak ja lubię naloty dywanowe. E, naloty dywanowe to jest takie przygotowanie medialne pewnych rzeczy. Mianowicie ci, którzy zarządzają tym światem, oni widzą świat na czterdzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto, dwieście pewnie do przodu. Oni wiedzą, co będzie. Natomiast ludzie, którzy żyją codziennie, codziennie, żyją po prostu z dnia na dzień, czasami żyją z tygodnia na tydzień. Politycy żyją w cyklach czteroletnich swoich wyborów, bo jeżeli nie będą spolegliwi wobec swoich zleceniodawców, to zostaną wymienieni. Na przykład nagra ich się gdzieś w restauracjach i za chwilę się okaże, że ktoś, jakaś inna grupa ich wymieni. No więc tak to jest. Polityk myśli najdłużej, bo na cztery lata. Ale mocodawca polityka, o, on myśli dużo dłużej, dużo dalej. Dlatego jest jego mocodawcą, dlatego nie jest taki głupiutki, bo on wie. I zawsze jak coś ma się fajnego wydarzyć, to ja zauważyłem, że są robione naloty dywanowe. I pierwszym nalotem dywanowym, czyli takim medialnym, który ja zauważyłem, a który mnie zaszokował, było to, kiedy na studiach powtarzano pewne prawdy. Mianowicie, kiedy byłem na studiach, a studiowałem na naprawdę dobrej uczelni, na KUL-u, bo wówczas, kiedy ja studiowałem na KUL-u, to dyplom KUL-u liczył się na zachodzie bez nostryfikacji. Nie, no wiadomo, że w tej chwili w Polsce jest mnóstwo uczelni, których dyplom się liczy bez nostryfikacji, zwłaszcza te z piątej, szóstej setki, znaczy nie, z piątej nie mamy, mamy poza piątą setką, czyli te z szóstej, siódmej, ósmej setki. To one na pewno tak mają. Wtedy to była uczelnia fajna i wtedy byli fajni profesorowie i wtedy wszyscy profesorowie się zjeżdżali na KUL. Potem część z nich przeżyła met- jakąś taką metamorfozę. Dziwna rzecz. Yy, na przykład prezydent Wrocławia, który był bardzo takim religijnym człowiekiem, a teraz jest jaki jest. No ale nic, co, nieważne. I pamiętam pierwsze bombardowanie, nalot dywanowy, bu, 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 bu. My wtedy na studiach, o, studiowałem filozofię przyrody, ochrony środowiska, naprawdę na poważnie, rozumiecie Państwo, na poważnie. Yy, dyskutowaliśmy o tych wszystkich bredniach, o tym, że jest koniec historii, jakiś tam Fukuyama napisał i my to przeżywaliśmy strasznie, że już tam coś się nie zdarzy, że jakieś idiotyzmy, jakieś kluby rzymskie. My nie widzieliśmy, że te kluby rzymskie to wszystko to są idiotyzmy propagandowe i niczemu nie służą, tylko robieniu hajsu tym, którzy są świadomi i, i patrzą na dwadzieścia lat do przodu. I pamiętam, że była właśnie ta teoria, do której teraz zmierzam, mianowicie, że nie będzie już produkcji, że społeczeństwa postindustrialne To nie będą już produkować, nie, że to będzie albo w innych krajach, albo roboty będą. No i no właśnie, roboty z Ukrainy zwłaszcza, nisko opłacane, będą produkowały te różne rzeczy, a, a społeczeństwa zajmą się usługami. Ja jestem z takiej dosyć prostej rodziny, gdzie my mamy kult w rodzinie mm, produkcji, tak? No, produkcji. Dla mojego ojca na przykład to szacunkiem się, jak far, jakiś ktoś mówi, ja produkuję gwoździe, no to to jest gość, kurde, bo on robi coś naprawdę społecznie użytecznego. A jak ktoś mówi, a ja jestem choreografem w operze, to to jest wiadomo, że darmozjad. I sugestia jest taka, czy nie mógłby tego robić po pracy w, wolnych, w wolnym czasie, być tym choreografem w Teatrze Wielkim, ponieważ no to jest ani nikomu niepotrzebne, to jest po prostu jakieś społecznie. Zimą ten Teatr Wielki trzeba ogrzewać, to są duże kubatury, a przecież można by tam zmagazynować różne rzeczy. To naprawdę dziwna sprawa. Możecie się Państwo śmiać, ale społeczeństwa powojenne, a mój tata przeżył wojnę, mm, inaczej patrzą na życie. Oni musieli bardzo ciężko, mozolnie pracować, w warunkach naprawdę bardzo represyjnych, dorabiać się różnych rzeczy. I mój tata na przykład wczoraj z nim rozmawiałem, kiedy opowiadał mi, jak kupił sobie pierwszy samochód, czy pierwsze jakieś tam meble na raty, czy coś takiego, jak to spłacali, jak to się dorabiali, jak to się cieszyli i tak dalej. Ale to jest społeczeństwo takie doświadczone. I oni wiedzieli, że jeżeli czegoś nie wyprodukują, to tego nie będą mieli z racji różnic kursowych pomiędzy walutami zachodnimi a wschodnimi. I ja pamiętam, jak się zaczęło mówić, że nie będzie już produkcji. Nie będzie produkcji. To było takie bombardowanie dywanowe, to po prostu było niesamowite. Nie, nie, nie będzie produkcji. I ja jako student, taki pozytywistycznie wychowany, chodziłem do tych profesorów, bo mm, zawsze byłem zuchwały, i mówiłem, panie profesorze, ja przepraszam, ale niech pan mi to wytłumaczy, jak to nie będzie produkcji? On mówił, no nie, nie będzie produkcji już. Nie, nie, to jest społeczeństwo postindustrialne i, i nie będzie produkcji. Ja mówię, no to z czego będziemy żyli? Bo ja to rozumiem prosto, nie? Jak robimy samochody, eksportujemy część, robimy jakieś kable, eksportujemy, eksportujemy węgiel, eksportujemy nawet, no może jabłka, ale to też jest produkcja przecież sadownicza, eksportujemy to, tamto, śmamto. No. Yy, a on mówi, nie, nie, tak nie będzie, to już będą robiły roboty, yy, no i to będzie, a my, my nie, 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 już nie, nie. A ja mówię, no to z czego będziemy żyli? A on mówił, no skupimy się na usługach. Ja mówię, no dobra, ale komu będziemy te usługi świadczyć? Bo ja zrozumiem usługi, okej. Na przykład w Gdańsku powstaną porty, które będą na przykład czyściły i malowały kadłuby statków, tak? Przyjeżdża jakiś statek z Niemiec czy skądś, my go podnosimy, czyścimy z glonów, malujemy, wymieniamy tam awionikę w tym statku, silnik naprawiamy, no to jest usługa, tak? Statek wylatuje, wychodzi od nas jak nowy. No to to, roz... nie, nie, takie usługi nie. No bo takie usługi wymagają posiadania tam tokarek, frezarek, różnych innych rzeczy i to jest usługa. Nie, nie, to starsi ludzie będą, Obsługiwani. Ja sobie myślę, kurde, pięćdziesiąt lat temu paliło się tymi starszymi ludźmi w piecach w Auschwitz. Niemcy palili, a teraz nagle taka estyma i, i będą ich obsługiwać? Pomyślałem sobie, a poza tym no, ci ludzie starsi nie mają tylu pieniędzy, ponieważ te pieniądze, na przykład jak ktoś był nauczycielem, no to też ma te pieniądze jakby z budżetu, to jest takie mielenie pieniędzy. I ja mówię, no i co będziemy robili? No, będzie dużo czasu wolnego, będzie coś tam, będzie coś tam. I zrozumcie, ci ludzie, ci profesorowie opowiadali nam, studentom, takie pierdoły, jakby byli psychicznie chorzy. Nie wiem, czy oni w to wierzyli, czy oni byli zaprzedani sprawie. Gość, dość powiedzieć, że był, prawda, nalot tam dywanowy, buu, tam bomby latały. O, to wygląda jak puchar, a nie jak bomba. Bomba to musi mieć takie kanciaste bardziej kształty. I te bomby spadały, prawda, w gazetach pisali jacyś profesorowie. Zawsze się jakiś profesorów idiotów znajdzie, którzy ci profesorowie piszą najróżniejsze rzeczy, w ogóle nie są jakby za to, nie ponoszą odpowiedzialności, jakby ta ich taka skurwiała moralność, która nie istnieje. Oni piszą jakieś rzeczy i piszą to na pewniaka, że tak powinno być i te bomby spadały i takim młodym ludziom jak ja mieszały w głowach. Ja mówiłem, no jak nie będzie produkcji? Ciągle nie, nie przyj- ja tego nie przyjąłem w ogóle, że nie będzie produkcji. Mówię, no ale ktoś będzie musiał produkować, nie wiem, kable, alternatory, samochody. No to roboty będą, to roboty będą. I wtedy było coś takiego, że już Włosi zaczęli produkować za pomocą robotów silnik Fire do Fiata. No i to był taki, że może to tak będzie, ale raczej nie. I proszę Państwa, zobaczcie, ta, jakby to powiedzieć, nalot dywanowy spadł na Tonsil, Unitrę, Ursus, na co jeszcze Polfa, Polmo, to, tamto, śmamto, Tewa, zakłady Cemi, wszystko produkowaliśmy, kwarce, tranzystory, układy scalone, Unitra, głośniki, statki i proszę, mieli rację, ja nie miałem racji, mieli rację. Po prostu nic się już nie produkuje. Skupieni jesteśmy na usługach, prawda? Czyli było bu, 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 nic się nie będzie tutaj produkować i proszę, jest, nic się nie produkuje. No bo co się produkuje? Znacie kogoś, kto coś produkuje? Macie jakiś produkt polskiej produkcji? Jabłko może? <laughs> Więc jest tak, czyli mieli ci profesorowie jednak rację. To nie byli skretyniali jacyś ludzie, oni mieli rację. Tylko mieli swoją rację, to była racja etapu. Po czym drugi raz, jak już skończyłem studia, e, zaczęło być bardzo dużo w prasie różnych rzeczy o tym, że nie będzie już miedzianych kabli. Nie będzie już miedzianych kabli. Nie będzie, to jest już przestarzałe. I nie będzie w ogóle kabli. I odchodzi się na świecie od kabli. Ja pamiętam, ze swoim ojcem rozmawiałem, mówię, tata, mówi się, że już kabli nie będzie. Ja pamiętam wtedy Volvo, które jeszcze wtedy było samochodem takim lipnym, bo szwedzkim, a teraz już porządnym chińskim samochodem.
To już. Więc wtedy jeszcze wprowadziło coś takiego, że był światłowód po całym samochodzie pociągnięty i jedna magistrala prądowa. Nie wiem, czy to rozumiecie. I w każdym urządzeniu, na przykład się włączało kierunkowskaz, to sygnał po światłowodzie leciał do kierunkowskazu. Tam był dekodowany, a to do mnie, to ja jestem kierunkowskaz lewy boczny. I tam tik, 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 ale to się wtedy nie sprawdziło, bo technika była jeszcze za prosta, za, jakby to powiedzieć, za, jakby z jednej strony za prosta, z drugiej strony za skomplikowana. To, to nie mogło, nie miało prawa działać w warunkach zasolenia, wibracji. E, poza tym musiało to być naprawione w sposób prosty. Taki światłowód, jakaś stłuczka, coś się przytnie, ktoś tam na przykład rzuci do samochodu szpadel, no, no nie wiem zresztą, jak to wyglądało, ale to chyba się po prostu nie przyjęło. Ja mówiłem, słuchaj, tato, jak mówią, że nie będzie już miedzi, nie będzie kabli. Ja mówię, to ale jak po domu pociągniesz instalację? Jak nawiniesz światłowodem alternator? Ja mówię, no faktycznie, jak to zrobić? Jak to nawiniesz? A proszę bardzo. Czyli znowu było bombardowanie, tylko mniejsze, już takie w, w lokalnej skali, prawda? I mówiło się, nie będzie się produkowało kabli, nie będzie się, nie będzie się produkowało kabli, nie, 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 nie. I proszę, były zakłady w Ożarowie Mazowieckim, gigant w produkcji kabli, nie ma. Czyli znowu dziennikarze mieli rację, nie produkuje się kabli. A to produkuje się w Chinach, no ale Chińczycy to wiadomo. Tam oni się zajmują, oni są jeszcze preindustrialni albo w ogóle industrialni, co za wstyd i w ogóle. Więc zawsze jak jest jakieś bombardowanie dywanowe, zauważyłem, to ono jest przygotowaniem do pewnych rewolucyjnych zmian. Bo potem jak ktoś likwiduje zakład w Ożarowie, to tysiące ludzi, którzy słyszało te brednie o tym, że nie będzie kabli, mówi, ehm, no tak, nie likwiduje się. Nie myśli sobie, że zakład jest likwidowany na obstalunek jakiegoś ubeka, który musi ten zakład zniszczyć, żeby jego zakład miał większy przychód. Tylko ludzie myślą, o, zakład się likwiduje, bo pewnie nie ma zbytu na kable. Po prostu. Tu ludzie mówią, no tak, będziemy społeczeństwem postindustrialnym, homo ludens. I zaraz są na śmietniku. I teraz jest tak kolejne bombardowanie. Kolejne bombardowanie się zaczyna już. Kolejne bombardowanie się. I tutaj już lecą, lecą te bomby, dziom, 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 dziom. I to jest bombardowanie, proszę Państwa, L G B T. L G B T. Nie będzie nienawiści, nie będzie czegoś tam, prawda? Nie będzie nienawiści, nie będzie czegoś, nie będzie, nie będzie. Zresztą znacie, prawda, tą, tą całą retorykę L G B T. I zobaczycie Państwo sami, bo nigdy tak nie jest, żeby nalot dywanowy był bezcelowy, bez potrzeby i taki robiony w pustkę, że za chwilę będzie da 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 i nie będzie nienawiści. Po prostu nie będziemy już nienawistnikami.
Jak u Orwella. Będziemy kochać swoich oprawców. To jest fajne, ja to uwielbiam, jak są takie naloty dywanowe. Po prostu ja myślę sobie, co muszą czuć ci ludzie do nas, którzy to aranżują, robią i, i, i patrzą po tym, jak my reagujemy. Jak na przykład dają Tymińskiego i Tymiński wygrywa wybory. Co oni muszą potem, siedząc sobie w jacuzzi i są tam pijąc szampana dobrego, co oni sobie muszą mówić o nas? Co oni myślą? Mówią, popatrz, udało się, a mówię, że tego zakładu nie zlikwiduję. Zlikwidowałem, wygrałem. A zobaczymy. I tak sobie gadają. A teraz robią sobie coś tam, coś tam. Mówiłeś, że nie da się zlikwidować przemysłu w tym kraju. A zlikwidowaliśmy. O kurde, nie doceniałem cię, Steve. No, Dave, tam, tu, coś tam, coś tam. Ale ciekawe, co oni o nas myślą, żebyśmy tak wiedzieli. To pewnie byśmy osiwieli w ciągu dwóch minut, nie? Znaczy ja już bym nie osiwiał, bo ja już jakby łysy jestem, ale, ale byśmy osiwieli. Fajnie byłoby tak to wiedzieć. No tak, albo i nie fajnie. Lepiej może żyć w złudzeniach.